Bardzo długo oczekiwanym przez środowisko pielęgniarskie rozwiązaniem było wprowadzenie minimalnych norm zatrudnienia. To się udało, ale niestety nie wszędzie, jeszcze nie we wszystkich placówkach te normy zatrudnienia są przestrzegane. Czy Ogólnopolski Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych monitoruje to zjawisko i wiadomo, jak duża jest ta skala?
Niestety możemy powiedzieć, że normy zatrudnienia pielęgniarek zgodnie z rozporządzeniem ministra nie są przestrzegane w wielu zakładach pracy. Podjęliśmy tą decyzję i minister wydał rozporządzenie. Było zawieszone do końca roku dwudziestego pierwszego. Teraz ponownie jest obowiązujący lub liczymy zgodnie z ustawą o działalności leczniczej z artykułem pięćdziesiątym. Ale sytuacja katastrofy kadrowej w grupie zawodowej pielęgniarek jest tak duża, że w tej chwili, nawet negocjując spory zbiorowe, nie potrafimy ustalić z dyrektorami zatrudnienia brakujących pielęgniarek na etatach. Więc mogę powiedzieć, że z powodu braku personelu i złej polityki kadrowej w stosunku do tej grupy zawodowej mamy teraz problemy z zatrudnieniem pielęgniarek w ogóle, bo ich na rynku pracy nie ma. Teraz jeszcze należy przypomnieć, że w system ochrony zdrowia weszła grupa miliona pięciuset osób, uchodźców, którzy mają te same prawa, o ile chodzi o ochronę zdrowia, co obywatele polscy. I na tą grupę, która w tej chwili możemy powiedzieć, że w Polsce mamy pięć i trzy dziesiąte pielęgniarki na tysiąc mieszkańców, no to przy wzroście o półtora miliona ten współczynnik jest niższy. I dlatego też powiem, spełnienie tych norm zatrudnienia przez pracodawców po prostu staje się coraz bardziej niemożliwe. My to pilotujemy i widzimy, że ta sytuacja jest po prostu coraz bardziej dramatyczna i sytuacja przeciążenia pielęgniarek i fakt ich pracy na kilku etatach to jest w tej chwili zabezpieczenie tego publicznego systemu ochrony zdrowia pracą tych osób.
A co więcej, jeśli mogę dopytać, nadal są niestety takie dziedziny systemu ochrony zdrowia, gdzie na te normy zatrudnienia oczekujemy. Mam tutaj na myśli psychiatrię. Czy może wiadomo coś o tych normach minimalnego zatrudnienia właśnie w tym zakresie?
Jak rozmawialiśmy o psychiatrii, to były deklaracje ze strony ministerstwa, ale to, mówię, zmienił się minister zdrowia i zmieniła się grupa w ogóle w ministerstwie ministrów. I byliśmy wtedy deklarowani, że te normy w psychiatrii będą rozporządzeniem określone. W tej chwili już w rozmowach jest informacja taka, że do tego określenia norm psychiatrii nie dojdzie, pomimo że słyszymy o próbach samobójczych w oddziałach psychiatrii, że nie będzie tych norm określonych, dopóki nie przebrniemy przez program pilotażowy dla centrów psychiatrii.
Więc nic nie idzie w kierunku poprawy tej sytuacji pacjentów i zarówno przeciążonego personelu, dlatego że tego personelu po prostu nie ma. I widzimy tylko, że to się stale pogarsza i chyba też dlatego opór ze strony ministerstwa dotyczący wydania kolejnego rozporządzenia, które jest tylko papierowe.